5, 4, 3, 2, 1, 0.
No witam po czasie, z powrotem. Po kilku dniach nawet można powiedzieć. Tu jest jedna część, tu jest druga powycinana część. Także jest tego. Spawareczka, jeszcze trochę. Bierzemy się do spawania. Także niedługo, można powiedzieć, będzie coś. Zobaczymy, jak to się uda. Biorę się dalej do roboty i później sprzątam.
A few moments later.
O, to takie coś powstało z wzmocnieniami. Podpowiem, że ona będzie miała na czym pranie wieszać. Także biorę się dalej do pracy, ale to już jutro i ciąg dalszy nastąpi. Także do zobaczenia.
A few moments later.
No i takie coś mamy. O, tak to wygląda. Działam dalej. Zobaczycie, co to później będzie z tego. Także nie będę pokazywał, jak tnę i spawam, bo to różnie bywa z moimi przemyśleniami. Ale powoli. Tylko jeszcze przeszlifować, pomalować. I będzie git majonez. Będzie można się bawić urządzeniem. Także do zobaczenia. Znowu po krótkiej przerwie. Siema po kolejnej przerwie. I oto efekt połowiczny. Efekt połowiczny, jak widzicie, będzie to deska. Jak ja to się śmieję dla żony, żeby sobie układała rzeczy, a ogólnie będzie deska do ćwiczeń. I tak to wygląda. Tu jest taki sporniczek. Tu jest takie, bo nóżki są składane. Deska jest składana. Tu jest trochę wypaczona, ale ją się dociśnie. Tu muszę jeszcze powiercić na to, żebym miał przynajmniej ze 3-4 otwory. Muszę wywiercić. No i tyle, no. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że to wytrzyma. To też powinno wytrzymać, powinno się tu gryf zmieścić. Nie powinien wypaść. I tak każdorazowo będę musiał wszystko zdejmować. Także tak to wygląda. Biorę się zaraz za wiercenie chyba. I na dzisiaj będzie koniec. W sumie. Poodkurzałem, posprzątałem trochę. Już jest mniej bałaganu. Zaraz pochowam resztę. Ponaprawiam to, co mi się popsuło i heja i dalej. Jedziemy. Także do zobaczenia na pewnie efekcie końcowym. Ewentualnie może na malowanie włączę, żeby pokazać.
I tak wygląda po malowaniu. Bałagan, pachnie. Masakra jednym słowem. No ale bez malowania. Wiadomo, że w domu, bo w domu, ale i tak trzeba przemalować, żeby to miało wygląd. Także tak wygląda po malowaniu. Zaraz to składam. Powoli robię i lecę dalej z tematem. Także myślę, że zobaczycie finał. I tu jest deska jeszcze do zrobienia. Także do zobaczenia za chwilkę. Moja ławeczka. Także pierwsze hantelki tu są do ćwiczeń. Muszę tylko dla niej znaleźć miejsce. Wyszło elegancko. Także do zobaczenia.